Dobra, jestem. Przekaźnik rozebrany. Ja tutaj kontaktem trochę psiknąłem. Jest to temat z dziewięćdziesiątego chyba dziewiątego roku, z tego co tu widać. Na moje oko to jest oryginalny, ale ja się jeszcze dopytam. Widziałem, że na forum też taki mają, co prawda niemieckie są napisy, ale wydaje mi się, że po prostu no może gdzieś w montażowni taki dawali, bo wszyscy pomarańczowy, wszyscy, no większość ludzi pomarańczowe też miała też z, z tymi pinami tutaj dwoma, po co one są. Ktoś tam pisał, że do podłączenia ewentualnie tam przyczepy czy czegoś tam, ale to zobaczymy. Tu mamy chyba regul-, częstotliwość migania. Także tak to jest. Co, co ogólnie tu nie widać jakiejś tam komedii typu tam jakiś zimny luty, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Ja zaraz, nie chcę mi się co prawda w ciuchach roboczych w niedzielę tutaj paradować, ale yy, chyba się przejdę, bo już chcę, żeby chodził samochód, także jak coś to yy, znając siebie, to zaraz zejdę i tak i tak jeszcze muszę do piwnicy zejść po jakieś inne pierdoły, więc yy, temat myślę, że zaraz, zaraz zamknę tutaj dosłownie i w przenośni i żeby już na poniedziałek mieć sprawną furę, bo trochę to wkurzające detal, ale też kilka chwil zawsze zajmuje. Ja jeszcze dopytam dokładnie, czy to to, jak tam ludzie, co tam ludzie mieli i tak dalej, także a wymiana tego, no to jest fraszka dla średnio zaawansowanego, czy nawet mm, mającego dwie lewe ręce do roboty, to a odrobinę chęci, no to myślę, że temat jest jak najbardziej do, no, do ogarnięcia dla, dla każdego. Dobra, to tyle. Ja kończę, bo trzeba jeszcze inne rzeczy dzisiaj porobić i wszystko.